Serdecznie zapraszamy do udziału w drugiej już zbiórce darów na rzecz schroniska dla bezdomnych zwierząt w Celestynowie. Po zeszłorocznym sukcesie akcji, gdzie zebrano setki produktów, setki rzeczy, nie wyobrażaliśmy sobie, żeby tej kontynuacji nie było, także od 1 grudnia do 14 będziemy zbierali, tak jak wspomniałem, dary na rzecz naszych czworonożnych przyjaciół.
Zbieramy przede wszystkim karmę dla naszych pupili. Zbieramy różnego rodzaju akcesoria, przysmaki. Mamy nadzieję, że psiaki będą szczęśliwe i zapraszamy serdecznie wszystkich Państwa do wzięcia udziału w naszej akcji.
Partnerami zbiórki, czyli jednocześnie punktami tej zbiórki, jest 5 mareckich przedszkoli. Przed jednym z tych przedszkoli właśnie się znajdujemy, czyli przedszkole Wesoła Lokomotywa przy ulicy Jasińskiego 19, ale również przedszkole Złota Rybka, przedszkole Happy, przedszkole Dziecięcy Raj 2.
Zbiórkę dla psiaka od Markowiaka organizuje Stowarzyszenie Projekt Marki, a wspiera Marecka Platforma Obywatelska i WWL24.
Serdecznie
Zapraszamy.